No i klasa. Czerwony pojazd Vectra!
Czego?
Czerwony pojazd Vectra! Musisz mu to przekazać. Krzyknąłem w pojeździe.
No.
Pastor krzyczy, że czerwony, czerwona Vectra.
Czekaj, bo, no czekaj, bo mi coś pierdoli. Ale co?
Halo?
Pyta się o zgodę na pługa.
Tak.
Co to pług?
Tak.
Dia, co to pług?
Pan mów, wie, że powiedziałem tak, no przecież yy, słychać chyba mi...
Powiedział tak, powiedział tak, powiedział tak.
No, powiedziałem tak. I powiedziałem czerwona Vectra.
A, a co, co to jest? Co to jest?
Czerwona Vectra, krzyczę. Czerwona Vectra, czerwona Vectra.
Powiedział, powiedział, że czerwona Vectra. No, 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 no może.
No. I skręcamy do lasu. I skręcamy do lasu G O H.
No, skręcamy do lasu, no, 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 no. Bije po prostu.
Pana, przygoda się dopiero rozpoczyna.
Znaczy, źle chyba. Wysiądź, wysiądź. To jedź na elektrownię. Elektrownia, elektrownia pod Humanem. No i Oż ty kurwa. Oła!
Mogę jechać tylko do przodu i do tyłu.
Daleko nie pojedziesz.
<laughs> Czy ja to wymanewruję jeszcze? O kurwa. O, nawet git. Czad, drzwi nie ma, fura odpalona. No dosłownie, ja nawet próbuję A i D. Można tylko W i S. <laughs> Kurwa hit. Oj, oj, oj. Oj, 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 jest źle. Aj, nie tam. Ja teraz zrobiłem więcej kilometrów niż on samochodem, ale on może mnie dogonić. Więc chcę, żeby on przebiegł dalej i sobie pójdę po prostu. Tylko chwilę poczekam, bo samochód porzuciłem i on będzie szukał wokół samochodu. Jak już znajdzie samochód, o ile znajdzie. Vectre jest wzorowane na Lexusa, które jest automatem. No i proszę bardzo, automat. Potrzebuję tylko nóżek. Poskręcać i tak nie mogłem. Skryptowo jest zablokowane A i D, a po coś jest dozwolone W i S. A więc tego użyłem. Wszystko zgodnie z tym. Nie ma problemu. Drzwi nie było, więc nie musiałem sobie nic otwierać. Samochód był odpalony, nie musiałem go odpalać. Ja po prostu wsiadłem i nacisnąłem gaz. That's it. No problem. Ale byłby hit, jak ja bym go przejechał i wbił mu B W tym samochodem. To byłby taki hit. To jest insane. No tak, Uzuma, ale na moje wytłumaczenie, no jak jesteś związany w kajdankach, to mógłbym kolanem trochę skręcić kierownicą, nie? No wiesz. Trzeba po prostu korzystać z tego, co ci gra daje.
Witam trzy.
Bo jeżeli administracja zablokowała A i D, to gdyby nie chcieli, żeby takie się działo, to by zablokowali też W i S. Twoja lina się poluzowała. Po takim czasie on jednak linął. O kurwa, Dia pługiem dzwoni. Kurczę.
No ktoś... A może jego wywaliło, ty czekaj. Ktoś dosłownie chwilę temu strąbił. Nie wywaliło go. Dobra, jadę. Zadzwonię do D. Z jednej strony trochę szkoda, bo chłop był miły, ale z drugiej strony...
Ale mnie głowa rozbolała.
Ja ale siema, a to jednak! Ty, chłopie, bo...
O no...
Aha, bo ja cię nie widziałem.
Ale wiesz co, najlepsze, do chłopa, do chłopa zadzwonię, mówię, że pługiem jadę. No i on, on, on...
Ale ty, ty nie uwierzysz, jak ja uciekłem. On mnie rozjebał, Carbo, on mnie rozjebał, ten chłop.
Czym jakieś gadają, poczekaj, zaraz dzwonię to.
No ja też go już rozjebałem.
Nie, nie rozmawiałem. A teraz, teraz jesteśmy kolegami.
Dobrze, Globus, to gdzie oni są?
No nie wiem, no bo drzecie mordę wszyscy, to nie, nie, nie dowiedziałem się.
Dzwonisz jeszcze raz i pytasz się Pamoka, gdzie są. Gdzie oni byli, Erwin? Też to pytać.
Ja byłem w lesie sam, ja byłem w lesie sam.
Dzwonię.
Wiesz, gdzie go wyczaiłem, Erwin?
No.
Do apartów rozebranych.
A wiesz, gdzie ja wyczaiłem, a wiesz, co ja zrobiłem, Carbo?
Cicho, cicho!
Poczekaj, ci pogadam.
<laughs> Muszę się każdemu pochwalić. Historia o Barcie. Ewron, może podziękuj Dii. Tak, jeszcze mu zaraz loda zrobię. Dziękuję ci, Dia, że trąbisz mi teraz przez czterdzieści minut. Kurwa, dosłownie uciekłem, będąc linami związanymi.
Oj.
Bo fura była bez drzwi, po prostu sobie... I była odpalona.
Yy, generalnie wiesz, co za ciebie chcieli, nie?
Ja po prostu wsiadłem i gaz do dechy. I po prostu przejechałem pół lasu do przodu, modląc się, że się nie wy...
O, to się da.
jakieś drzewo.
Nie da. Dobrze, że się udało właśnie, ta.
Stary, <laughs> powolona opcja. Nigdy tak nie uciekłem, Carbo.
Dobry wieczór, dawno mnie nie było.
Ja telefonu w ogóle nie mam.
Chcesz?
Ta, no jak masz dwa, to ta.
Masz słówko.
To pan się nie chwali, bo jeszcze panu ukradną.
Panie Max!
Co tam?
Porwali mnie!
Di- Dia Garçon!
Co ja?
Dawaj tego kałacha. O ty skur... Jak odpalę Chargera, jak cię dorwę.
Powodzenia!
Ojejku!
Rzecz,
Ojej, kraksa!
Kurwa, posuń się,
rzecz kurwa odpal!
Ała, ała!
posuń się.
<laughs> O, wiewióra! To taki straszak? I co wiewióra robi?
That's the end of this video.
<laughs> Nic.
I really hope you enjoyed, and I'll see you guys again very, very soon.
O! Czat, ja to bym chciał być takim sportowcem, żeby faktycznie tak zapierdzielać, wiecie, ale to ja bym się pewnie zabił, no nie? Trzeba powiedzieć, to już, to już trzeba mieć trochę jaj. To już trzeba mieć trochę jaj, żeby tak robić. O mój Boże, nie wi... O mój Boże! Co się działo za moim oknem, czat? Czat, czat, czat. Jakaś wrona chciała lecieć w prawo, ale musiał być taki wiatr, że lecąc w prawo stała w miejscu, rozumiesz? Puszowała w prawo, ale wiatr wiał w lewo i ona tak... I w miejscu robiła, normalnie jakby się zacięła. Czy był jakiś lag? O mój Boże!
Łapię coś.
Na spokojnie, na spokojnie, poczekamy.
Bierze.
Tara, tara, taram, tam, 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 tam. Cóż za piękny dzień łaski, co?
Liczny. No sobie rybki połowimy.
Śliczne. Chodź, Carbo! Chodź, Labo!
Zdjęcie sobie. Co ty?
Co za chłop. O, no nie! Dobra, chłop jest jakiś insane, czat. Co jest, kurwa? Dobra robota, Lisku. Grizzly Bears catching salmon. No, pokaż, jak łowisz ryby. Ale te misie są, czat. O, te, taki miś to ma na hita, nie? Człowieka. No nie! No nie! Co ty? Ajajaj, no i już widzisz.
This is going to be
Co jest jaka kam... Dobra, chłopy kampią, bo czat, bo woda spływa i przez chwilę widać rybę. Okej, bro.
the end salmon.
Okej. Naprawdę? Kampicie na spawnie? Patrz, nie, nie polują, tylko czekają na spawnie, aż się będą pojawiać.
Salmon for ten months and the big males battle for the
I co ma ryba zrobić? Zespawnowała się i wpada od razu na nich. Ale jakie w ogóle ładne miejsce, co?
biggest challenge yet.
Takie R D R-owe.
Kanciastoporty! Kanciastoporty? Kanciastoporty nie brzmi jakoś dobrze, mi się wydaje. Czy, czy brzmi? <laughs> Po prostu zachlał, okej. Nie mam problemu. Mhm. A pan z tymi, tymi słuchawkami?
No.
Rozumiem, jakaś stacja radiowa, halo, słyszymy się? A, już nie, dobra. Okej, wchodzi, kurwa, jakiś... O. No dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Szanowny panie, mam do pani pytanie. Do pani pytanie.
No.
Czy foki spędzają więcej czasu nad wodą czy pod wodą?
Raczej pod.
Mhm.
Raczej pod.
Mhm. A środkowa pani?
Nie no, raczej.
Też stwierdzam, że raczej pod.
A mogę odpowiedzieć?
Mhm. No jasne.
No raczej nad, bo one tylko nurkują, one nie żyją pod wodą.
Dokładnie.
Gratuluję, otrzymuje pan dwadzieścia tysięcy dolarów premii.
Dziękuję bardzo.
Ale chyba pod, nie czat? <laughs> Trudno. Głupio było dawać premię wszystkim, to wolałem jednej osobie, która źle powiedziała. S. <laughs> Przynajmniej mniej trzeba dać pieniędzy. Vasquez. Chyba nie możemy już jeździć Evo, a przynajmniej nie ze mną w <laughs> aucie. O nie, naprawdę? A było w changelogu dźwięk Evo. Sprawdzam. <laughs> Sprawdzam. Dobra, biegnę. A ty...
Nie, to jest żart. To jest żart.
To jest jebany... O, Evo, witam!
Wiesz co, no jeździ pięć osób, ale jeżeli zostałeś potrącona chargerem szeryfowskim, to nie ja prowadzę.
Mm. Czy ty zdziwiałeś?
A, no to...
Witam! Szybko wróciłem. Zostałem potrącony.
Potrzebuję lekarza.
Ja
Właśnie, wycho właśnie wychodziłem stąd.
Te, Tego drugiego, czyli to nie było przypadkowe potrącenie?
No. Coś krzyczałeś, jakby coś się stało?
Tak.
O co chodziło? Że...
Ja?
Nie, coś mordę, A, a, ja okay.
Nie, po prostu krzyczałem, a! No bo je, jechałem, bo ja zrobiłem obliczenia matematyczne, jak zrobić, żeby cię uniknąć, a ty jakimś driftem wjechałeś.
No, wyszło głupio.
A, a dobry outfit mam, co?
Potrącenia, co pana boli?
Yy, boli mnie to, że mnie zaraz Grzechu skuje, bo jestem poszukiwany, to mnie boli.
Dokładnie o to chodzi, ten pan jest aresztowany. czterysta dwadzieścia trzy na moim dwadzieścia, poszukiwany
Czy ty musisz być taką k***ą, przejechałem? Dobra, w takim razie robimy inaczej.
A w... Grzesiu, ja mam pytanie. A, sorry.
Tak. Co ty? A.
O, no, kurwa się
No przestań mnie przeszukiwać, co ty kurwa robisz? Dobra, pan... Yy...
To był głupi wypadek.
To był głupi wypadek.
Czy wy, Grzesiu, też macie
Grzesiek, ty, ty jesteś... Ty masz traumę, ty masz traumę.
Będzie okoliczność łagodząca w związku z... Dobra, ręce za plecy.
Jakie kurwa ręce za plecy?
Stój, bo tasera!
Nie używaj tasera, miałem dopiero zawał serca!
Zatrzymaj się, stój! Stój!
Dobra, poddaję się, dobra, dobra, no dobra, poddaję się, no dobra, Jezus, poddaję się, no nie ma problemu. Siema, kim jesteś?
Co blokujesz?
A, to Vasquez, siema.
Widziałem wszystko.
Co tu się dzieje? Jezus, wentylacja otwarta na fulla!
A, jest taki wiatr z rur! O Jezus!
Turbo głośne.
Halo? Jezu, uwielbiam, jak są zmiany w czymś, co dobrze działało.
Głośne teraz jest strasznie.
Co?
Nie wiem, co mówisz.
Nie słyszę cię, bo strasznie głośno jest.
Turbina działa tak głośno.
Policja nas goni.
Gdzie?
Policja nas goni i jesteśmy w kwadraciach. Nie słyszę cię, bo jadę w Ewo. O kurde, zajebiście. Pa, niby się mówi, że korump grzechu, a każdy inny policjant oprócz grzecha by mnie puścił. Goni nas policja.
Leć pod kasyno, leć pod kasyno.
Pod kasyno, pod kasyno, pod kasyno. Dobra, Vasquez kieruje, więc się raczej nie wyjemy, ale potrzebujemy, tak, po, potrzebna pomoc. Jedziemy pod kasyno. Czy ty mnie słyszałeś?
Słyszałem cię!
Okej, nie, tylko się upewniam, bo ja nic nie słyszę.
Musisz krzyczeć!
Ale napierdala ten samochód, Jezu. Weźmy, jedźmy czymś innym. Stary, czy to jest jakaś rakieta chyba?
To jest rakieta.
Ała!
Pali.
Wyjebali. No nie wrócił, więc ja sobie na przykład teraz mogę wyjąć Ferrari, nie? Widział.
O, Boże, wrócił. O, wyciągamy z powrotem Ewo.
Siedemdziesiąt Angela.
Czemu? Nie widzieli nas. Ten się wyjebał.
Chodź, zablokowałem się.
No dobra. Ty jesteś zbyt fair dla nich.
A, oni mnie to wygląda w ogóle.
Co?
Nic nie mówię!
Okej! O, z pierwszych oczu jest ciszej, to ja tak zostanę. Ała! Jezu, ale immersyjnie jest teraz.
Oła.
Jedziemy. <laughs> Imagine, że Evo byłoby policyjnym pojazdem i masz jeszcze Grzecha, który drze japę stój. Przecież by, to, to byłby jak atak pterodaktyla, kojarzysz? Że pterodaktyl atakował tak, że piszczał i rozrywało bębenki oponentom. To to byłoby podobnie.
Tak było.
Ewron, nie wiedziałem, że kiedyś to powiem, ale jesteś za cicho. No, ja tu jestem, krzyczę, ale nie, nie wiem, czy mnie słychać. <laughs> Tu, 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 tu.